Zwróciliście uwagę, że wielkie przeceny królują u nas przez okrągły rok? Bo my, Polacy, kochamy kupować promocyjnie. I to zamiłowanie do okazji przeniosło się na inwestycje finansowe. Z jakim skutkiem? Dla rozgrzewki pokażę Wam kilka reklam z obietnicami bajkowych zarobków, które zapewne większość z Was kojarzy z mediów społecznościowych. dwanaście tysięcy od rządu dla każdego. Zostań partnerem Orange. Ponad dwadzieścia tysięcy miesięcznie za dwieście euro wkładu. No wygląda genialnie. No dobra, to podaję dane. Za chwilę zadzwoni do mnie doradca inwestycyjny. Mamy tylko wpłacić kilkaset złotych albo zainstalować specjalne oprogramowanie umożliwiające inwestycje. Cudownie! I od tej pory pieniądze mnożą się już same. No dobra, to teraz kubeł zimnej wody na głowę. Cała ta opowieść o pięknych inwestycjach i dostatnim życiu to ordynarne, choć bardzo dobrze zaplanowane oszustwo. Popatrzmy na te same witryny, ale już krytycznie, nie euforycznie. Czy my w Orange używamy takiej czcionki? A czy adres tej strony wygląda jak oficjalny? Czy państwowa spółka może oferować inwestycje w zarządzane przez siebie dobra? Dlaczego infolinia firmy dzwoni do nas z zagranicznego numeru? I dlaczego link do oprogramowania, które mamy zainstalować na naszym komputerze, podaje nam zupełnie obcy człowiek? Przy tak dużej liczbie niewiadomych powinna już kilkukrotnie zapalić nam się czerwona lampka. Niestety, my w CERT Orange Polska widzimy, że skala oszustw inwestycyjnych tylko rośnie. Tygodniowo nasi specjaliści blokują nawet dwa tysiące fałszywych domen internetowych, z czego połowa to właśnie reklamy fałszywych inwestycji. Zdarza mi się udawać klienta i rozmawiać z tymi doradcami inwestycyjnymi. Przyznaję, bywają świetnymi socjotechnikami, ale popełniają błędy. Przede wszystkim jeden. W rozmowie korzystają z tych samych formułek.
Panie Stefanie, więc pan się zarejestrował tak pod artykułem, który dotyczy dodatkowego dochodu za pomocą sztucznej inteligencji. Czy przekierowało panu od razu na pana konto inwestycyjne?
E, tak, przekierowało.
Czy jeszcze nie był pan na koncie inwestycyjnym?
Przekierowało, już zaglądałem, tak.
Dobrze, już pan zaglądał, więc e, panie Stefanie, może pan teraz się zalogować na swoje konto inwestycyjne. Ja pomogę panu się zapoznać z kontem i pomogę panu z aktywacją pana konta inwestycyjnego.
Jeśli ktoś chce twoich pieniędzy, skup się na słuchaniu tego, kto, co i jak mówi. Inwestycje powierzaj wyłącznie specjalistycznym instytucjom. Jeśli cokolwiek cię zaniepokoi, nie udostępniaj swoich danych. Nie instaluj aplikacji, którą wciska ci przez telefon obcy człowiek. Jeśli masz wątpliwości, skontaktuj się z CERT Orange Polska. Trzymam za was kciuki, żebyście nie dali się naciągnąć. A kiedy oświadczycie oszustowi, że tym razem to on został oszukany, zapewniam, poczujecie się genialnie!
Orange.